Siemaneczko, widzowie, witam was w odcineczku z gry dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Dzisiaj zrobimy sobie taki challenge, musimy przetrwać więcej niż dziesięć dni bez rozpalania ogniska. No, taki challenge, o. No to co, ja tu sobie zbiorę marchewki na jedzenie. Nie będziemy czekali, aż, aż dni miną, tak? Widzimy się, jak zbiorę wszystkie marchewy. Dobra, widzowie. Jest noc, ja sobie tu chodzę normalnie. Pierwsza noc zaraz minie. Zabijam króliki, żeby mieć ich ogo ogonek na trady. O, właśnie o to mi chodziło. Będziemy musieli jeść surowe <laughs> mięso. I tak w ogóle doszedł nowy update. Niestety ja jeszcze nie sprawdzałem, jakie rzeczy doszły. Zaraz sobie zorientuję. Wow! Co jest? Wilk się zrespił. I znikł. A no tak, nie mam ogniska, to się wilki respią. Ej, to było dziwne, dobra. Co nam ta stara latarka, dobra siekiera, dobra latarka, oczywiście. Nic tu nie ma, szczerze mówiąc, kompletnie. Informacje. Jedyne, co ja mogę robić, to tu siedzieć teraz. Jedzenie nie jest nieskończone. Najlepiej jest nie biegać. No i wejdziemy chyba na jakieś drzewo albo coś takiego. Musimy być na punkcie odniesienia, gdzie będzie nasze jedze- jedzenie. Albo zobaczmy, co możemy skraftować nowego. E, pułapka na króliki. To nie, tego nie zrobię. Możemy zrobić łóżko. Dobra, robimy łóżko, widzowie. Od którego dnia tak w ogóle on jest? On chyba jest od drugiego dnia? Nie, od trzeciego dnia on zaczyna biegać chyba za nami. A i tam w kibelku jedynie to jedyne co było to... Co tam było? A, był węgiel, który się nam nie przyda kompletnie. Mapa nam też nie potrzeba. Mur by się przydał, fajny był, zamrażarka. Czystość w sklepiku? Co to są za itemy? Dobra. Musimy znaleźć jakieś fajne, bezpieczne miejsce. Ja bym chyba tu gdzieś weszedł. Jak parkurowiec.
O, właśnie tutaj. Idealny spot. Jakoś cicho ta gra strasznie jest. Teraz zbieramy marchewki. Ej, długo nie pożyjemy na tych marchewkach, szczerze mówiąc. No to bez biegania, tak? A i uleczyć się nie możemy, o, ale problemy. Bo nie mamy ogniska rozpalonego i nie da się leczyć. Nie ma ogniska, nie ma leczenia, tak? Dobra, ja zostawię tutaj całe jedzenie. Noc się zbliża. Dobra, widzowie. Próba naszej bazy. Dobra. Wchodzimy tu. I stoimy tu. Zaraz zobaczymy i czekamy na noc. O, zrobiła się noc już. Będę was informował, jak się będzie coś działo. Ej, dobra, widzowie, noc nam minęła bardzo dobrze i teraz dopiero się skapnąłem, że ja mam coś takiego jak sezonowanie, bo wziąłem klasę yy, kucharza i daje to nam więcej jedzenia. Zapomniałem to powiedzieć. W ogóle nie zorientowałem się, że wziąłem taką klasę. Dobra, nawalamy w te drewno i próbujemy zrobić łóżko. Dobra, leci druga dostawa drewna. Dobra, trzecia dostawa. A ile mamy już drewna? Mamy już na łóżko. Robimy sobie łóżko. I teraz tak, z tego co widzę, jedzenie już nam się nie respi. Więc krucho strasznie z jedzeniem, tego nie zjem za bardzo. Teraz zastanawiam się, ile my przetrwamy na takim jedzeniu. Chyba że jakoś za mapę spojrzymy, nie wiem. O, tam jeszcze jest jakaś marchewka. Ale chyba jak stoimy w miejscu, to nie spalamy tych. Głód spalamy najwolniej. No, chyba tak jest, ale no to pff, jedyne co nam pozostało, to czekać. Możemy sobie zrobić jeszcze mapę. Dobra, noc się zbliża, idziemy na nasze drzewo. Zjedzmy sobie trzy marchewki. Na tym drzewie jest naprawdę bezpiecznie, cieszę się z tego powodu. Tylko doskwierać będzie nam głód, tak?
O, no i dobra, no i czekajcie na kolejne informacje. Ej, dobra, widzę, wilki się zaczęły <laughs> respić tak w ogóle. Tylko że na drzewie jest, siedzę, no to się nie respią w dołu. Na kamieniu chyba by mi się zrespiły. No to co, no nic zrobić ciekawego nie mogę. Dobra, nastał dzień. My mamy tylko trzy marchewki. <laughs> Dobra, trzy marchewki to niedużo, ale mamy dwa dni za to. Chyba zjeść mogę te mięso, co nie? Ale ono niebezpieczne będzie. O, tu jakaś baza, co to jest? Coś złego się zbliża, no ta, no żebym ja się chociaż obronił. Ale nie muszę się bronić, ale i skraftować nic nie mogę. Zróbmy to klatkę na królika może. I może nie będę biegał, bo to za dużo zżera chyba głodu. Równo pięć drewna było potrzebne, ja wezmę sześć. Mamy cały dzionek. O, tu jakieś ślady się pojawiły teraz. No i po co mi to? Jak ja tam nic nie widzę. Dobra. Robimy pułapkę. No i okej. Tylko że to słabe damage będzie. Chyba że jest klasa, która nie zadaje damage surowe mięso, ale jeszcze nie znam takiej. Może wy wiecie, to piszcie w komentarzach, widzowie, ale ja już głód doskwiera. Jemy ostatnie marchewki. Dobra, mięso daje bardzo dużo, ale i zabiera nam dużo zdrowia. Dobra, zabierzmy całe mięso. Biegniemy. Teraz tu wskoczyć. Trzeba oszczędnie, bez shifta, tak? Dobra. Ej, mogę chyba sobie tutaj postawić to mięso. Patrzcie, o. Wszystko normalnie pod ręką. Tu mam jedzenie. Siedzę na drzewie. Chociaż dziesięć dni, jak mówiłem, minimum dziesięć dni musimy przetrwać, widzowie. No to co?
I dobra, dopiero się skąd będziemy atakowani tej nocy. Ale oni mnie chyba nie zauważą, bo jak siedzę na drzewie. Bo jak przyjdzie kusznik, to już po mnie jest kompletnie. No pierwszej nocy nie przyjdzie pierwszego ataku, ale później. Czekamy, czekamy. Mapa nie działa. My siedzimy w krzakach. Ej, gdybym nie stracił życia pierwszej nocy, to ja bym przeżył tu mnóstwo dni. Tajemnicza grupa zbliża się do twojego ogniska. Idą, idą. Dobra, ja nic nie widzę. O, idzie, patrzcie, on przyszedł chłop. I co, czekamy, no czekamy aż minie noc, tak? Dobra, wbił dzień, kultyści żyją sobie w moim ognisku, mają łóżeczko, mogą iść spać. Mija się dzień siódmy, jeszcze tylko dwie noce i... Wyśmienicie, handlarz, nie mam nic na sprzedaż. I czekamy na kolejną noc. Zjedzmy sobie jedno mięso. Będzie ostatnie mięso, jakie będę mógł zjeść za chwilę. O, jeszcze za... A, niech pada sobie. Dobra, widzowie, mamy jakieś jedenaście minut filmu. Ja za chwilę będę umierał z głodu. Mamy dzień dziewiąty. Jemy mięso. Już więcej niestety nie zjemy i próbujemy przeżyć do dnia jedenastego. Albo i dłużej. Widzowie, mam jedno życie i umarłem właśnie z głodu. Jakiś dzieciuk. Dobra, próba jeszcze, jeszcze raz spróbujmy, tylko to lepiej zróbmy. Wtedy mnie zabił wilk, tak? Próba number two. Ja już wiem, co mam robić od razu. Czekamy, aż się zrespię. No i dobra, i teraz tak. Ścinamy od razu dwadzieścia drewna. To pierwsze, co robimy, tak? Dobra, widzowie, mamy łóżko. Siup. I tak przy okazji znalazłem tutaj jeszcze grób, ale w nim jest węgiel. A węgiel nam się nie przyda. To co, teraz próbujemy ogarnąć króliczą łapkę. Bo będziemy jej potrzebowali na pewno. O, noc się już zbliża. I trzeba uważać na tego wilka, co się re- będzie respił w nocy. Chyba to jest pierwszej nocy czy drugiej? Już zapomniałem kompletnie.
Nie wiem, ale zbieramy jak najwięcej jedzenia. O, właśnie o to chodziło. Królicza łapka. Idziemy. Gdzie było ognisko? A tutaj. Dobra, szukam jakiś fajny spo. Tutaj fajne miejsce. A tamten gościu to gdzie poszedł? Jo. O, pojawił się. Magia, magia. Siema, Zbyszek. Co mu się stało? What the yo, what the hell? Chłop się wystraszył. Dobra, ja poczekam na dzień. Nie chcę ryzykować. Tak, bo wilk pewnie będzie. No to czekamy na dzień, tak widzowie? Dobra, powstał dzień. Idziemy zbierać. A i widzowie, piszcie w komentarzach, jakie gry mam nagrywać, bo nie mam pojęcia. Jakie gry wam się podobają. O, dobra, króliczek. Jest gościu. Ale daleko teraz się tak wydaje od tego ogniska. No patrzcie, jaki dystans. Latarka do obrony, jakbym spadł z drzewa. O, pozbierać to pozbieram króliki i te rzeczy. Dobra, mięso. Marchewki. Z tego co widzę, są jakieś różne wielkości tych marchewek. Ej, teraz to przeżyjemy naprawdę długo. Bęk. Tak nie zebrałem połowy marchewek. Dobra, ja się zajmę zbieraniem marchewek i pokażę wam, ile ich jest. Dobra, widzowie, mamy dzień piąty. Zebrałem tyle jedzenia, króliki się właśnie zrespiły na nowo. Gdzie ucieka Zbyszek? Dzień szósty. Nie, piąty, no. Dnia piątego będzie pierwsze jedzenie, które zjem. Na początku wszystko posulmy. Tak, musi być. Dokładnie, wszystko. No jak się... No i dobra, jemy teraz.
Mamy dosyta, no i co? Ja idę zbierać kolejne jedzenie. No i co? Zobaczymy się, jak uzbieram je. No tu nie ma nic ciekawego praktycznie przy tym zbieraniu. A w nocy jeszcze bardziej nudno. No jakby challenge ciężki do przetrwania. Bo marchewki nie odrastają, nie wiem czemu. Króliki się respią co pięć dni, co, co trzy albo dwa dni jednak. Ale życie zabiera ich jedzenie. Taki jest problem właśnie. Jakie szybkie, patrzcie. Teraz jeszcze te dwa króliki będzie, wszystkie będą upolowane. No patrz, patrz jak ucieka, jak, jak, jaki chłop. Najpierw po drewnie, bęk. Parkurowiec jeden urodzony. Ten mi po głowie skacze. Dobra, mamy sześć mięska nowego. Idziemy tam, bo wszystkie nie ma już królików i... No co, możemy coś zjeść, tak? Posolić. Ja już jestem wprawiony tutaj, tak? No, mamy pełny głód. Wchodzimy na drzewo i czekamy na kolejne dni. I dobra, kręci się tu pies. Zaczęły się respić. Ale my jesteśmy bezpieczni, nastał właśnie dzień, idziemy coś zjeść. Jedno mięcho, drugie i wracamy na drzewo. Minęło właśnie siedem dni. No i le-, lecimy dalej. Mamy pełny głód. Przeżyjemy gdzieś z dwadzieścia dni na pewno, chyba że oni przyjdą. Kusznicy. Ta tajemnicza grupa zbliża się do ogniska, atakują nas. O nie. Co ja teraz robię? Oprócz siedzenia na drzewie. Chyba tu zostanę i poczekam do ranka. Co widzowie, czekamy. Nastał kolejny dzionek, zaczęło padać. Oni siedzą w moim ognisku. Jest to dzień dziewiąty. Schodzimy coś zjeść. Tak, żeby się nie pokazywać. No i bęk. Gotowe.
Wchodzimy tu, gdzie byliśmy i czekamy kolejne dni. Dzień dziesiąty. Schodzimy. Zjeść do końca nasze mięso surowe. Więcej nie zjemy, zostały nam marchewy same. Dobra, i teraz wchodzimy tu. Dzień jedenasty. Przeżyliśmy więcej niż dziesięć dni i czekamy dalej. No już surowego mięsa nie zjemy niestety. No to co? Widzimy się w kolejnych dniach. Ej, widzę problemy. Zaczęło padać i grzmieć. Pojawiają się teraz dwa wilki. Piorun może mnie trzasnąć. Może będę bliżej drzewa się trzymał. Yo! Co jest? Bosko, ale się wystraszyłem. Chłop się pojawił od razu. Dobra, ale udało się przeżyć jedenaście dni. Jeśli film wam się podobał, pamiętajcie, żeby zostawić suba i lajka i spróbujcie też takiego challenge'u. Ja was żegnam i to koniec.